Patryk Fojcik yy, dla portalu Pasja Sportów Walki po przegranej wa- walce z Adrianem Marcem.
Patrykiem.
Przepraszam, z Patrykiem, yy, z Patrykiem Marcem, swoim imiennikiem. Co się stało, że nie pykło?
No nie pykło. Zabrakło chyba trochę siły. Tego zabrakło chyba. Był naprawdę silny.
Tym cię najbardziej zaskoczył, że ta walka tak szybko się skończyła, że już w pierwszej rundzie?
No chyba tak, tą siłą.
Jak byś mógł skomentować cały przebieg walki?
No na początku toczyła się w stójce, później próbowaliśmy się obalić. No i tam się później toczyła walka już do końca. Ja próbowałem wyciągnąć balachę na kolano, balachę na rękę, trójkąt odwrotny, yy, duszący, no duszenie trójkątne, odwrotne. No ale niestety nie udało się i niestety on zaszedł za moje plecy i skończył mnie duszeniem za pleców.
Jak sobie tą walkę wizualizowałeś przed pojedynkiem?
No, chciałem się bić w tej stójce jednak, no ale tam jednak nie udało się pobić w tej stójce. No i niestety przegrałem.
Sądzisz, że przy innym, powiedzmy przy jakichś innych taktycznych rozwiązaniach mógłbyś tą walkę wygrać? Czy musisz przyznać w tym przypadku y, fakt, iż y, Patryk Marzec był zawodnikiem po prostu lepszym?
Był lepszy, no na dzień dzisiejszy, na dzień dzisiejszy jest lepszy.
Jest lepszy, o, jest lepszy, tak tak powiem.
O tak.
Na dzień dzisiejszy jest lepszy, w przyszłości byś chciał rewanż z nim stoczyć na przykład?
Ale ja jeszcze się... Oczywiście, no. Nie widzę takiej przeszkody.
No właśnie, jakie plany twoje są jakieś najbliższe? Yy, gdzie zamierzasz walczyć? Jak często zamierzasz walczyć? Jakie masz plany związane z twoimi startami?
Niestety teraz już jest to trzecia walka w przeciągu prawie roku. No i na razie mam przerwę, sobie robię półroczną, żeby poszlifować to wszystko, tą siłę, te zapasy, te jiu-jitsu i będziemy jechać dalej. Nie poddajemy się. O.
Yy, wcześniej widzieliśmy się oczywiście w zeszłym roku, widzieliśmy się na gali, tak, w Jaworznie na gali Cave jeden, yy, teraz pojedynek na gali Cave dwa i twój, yy, jakbyś mógł powiedzieć o twoich wcześniejszych startach?
No to była kategoria wyżej, tam było siedemdziesiąt siedem kilo, teraz było siedemdziesiąt.
Więc czemu walczyłeś w kategorii wyżej?
No myślałem, teraz niżej, bo ostatnio przegrałem też walkę w siedemdziesiąt siedem w Bytowie i, i tam też yy, to było F S C, coś takiego, piątka.
Czy teraz niżej? Walczyłeś na jakiej gali?
No i tam przegrałem też z wysokim, bardzo wysokim zawodnikiem, no ale w drugiej rundzie przez T K O niestety.
Wróciłeś blisko w czerwcu po dziesięcioletniej przerwie, tak?
Tak jest.
Więc nie zapytałem w poprzednim wywiadzie, nadrabiam. Co spowodowało, że dałeś sobie spokój ze startami, pomimo, że cały czas trenowałeś? Czy w ogóle spodziewałeś się tego, jak sobie przychodziłeś na salkę, że jeszcze gdzieś tam się pobijesz, jeszcze wrócisz? Czy, to jest, czy wówczas to było tylko rekreacyjnie, albo... Zresztą głos należy do ciebie, ja nie za dużo gadam.
Po prostu brakowało mi tego. Brakowało mi tego, tych startów. No niestety teraz muszę startować zawodowo. No ale będę też amatorsko jeszcze Na...
Ale czemu niestety?
No bo za szybko zostałem też rzucony na początku na swojej kariery w zawodowe walki i miałem się najpierw obić ładnie i później dopiero wystartować na zawodowych walkach. No ale teraz nic nie jest stracone i będziemy trenować dalej i będziemy startować w zawodowych walkach.
Czy chciałbyś coś dodać odnośnie dzisiejszego pojedynku? Jakieś, czy wszystko powiedzieliśmy? Bo ja walki, przyznam szczerze, akurat tej nie widziałem.
Wszystko powiedzieliśmy, to co tam było, tak to było, no.
Wszystko powiedzieliśmy. Yy, zapytam oczywiście, muszę o to zapytać o... Mm, wyleciał mi z głowy. Yy, o, mówiliśmy o planach, mówiliśmy o startach. Yy, jak łączysz, już wiem, jak łączysz twoją pracę zawodową, w ogóle co robisz w życiu na co dzień, oprócz sportu walki, yy, z tą pasją fighterską?
No pracuję w firmie jako okna, jako pakowacz i jest to praca fizyczna i muszę godzić trzyzmianową pracę, trzyzmianową pracę z treningami i nieraz wstaję też wcześniej rano, żeby iść na siłownię, zrobić ten trening siłowy, a później no nieraz się zdarzało trzecia rano, czwarta rano i już byłem na siłowni.
Ojej. Do której wstajesz? Idziesz na siłownię całodobową o trzeciej, trzeciej, później idziesz do pracy.
I byłem już na siłowni. Tak jest. Później idę do pracy, jak mam na przykład pierwszą zmianę, no i później wieczorem idę na matę. No jest to, jest to ciężki kawałek chleba, no.
Hardcore.
Ale to jednak trzeba pogodzić, nie?
Więc yy, po ile śpisz?
No staram się siedem godzin, sześć godzin spać.
Masz czasami takie chwile, że, jeszcze, że już po treningu ci się oczy zamykają. A jest, stary jest wywiad. Że po treningu ci się oczy zamykają?
Tak, no jest tak. Końcówka tygodnia jest najgorsza, bo już się nie chce naprawdę. Ale ja mam taki charakter, że idę dalej, idę na ten trening, zrobić ten trening. Nie wiem, już tak od szesnastego roku życia jestem w sporcie i cały czas trenuję.
Mówisz o tej sporcie od y, wczesnych lat, bym powiedział, y, młodości. W związku z tym, jak to się zaczęło, że się zainteresowałeś sportem walki, że zostałeś zawodnikiem, y, że przestałeś również startować zawodowo?
Mm, to jest też yy, przez to, że zacząłem pracować i też nie było tego czasu, bo pracowałem za granicą też dwa lata i nie było czasu. No, no tam też byłem w Niemczech, też trenowałem tam, no ale było ciężej, nie? Żeby pracować pracą, pracą za granicą i łączyć treningi, nie? Ale chciałem wrócić, trenowałem tam, też chodziłem na budowę dziesięć godzin i, i szedłem na, na matę tam w Niemczech, nie?
Ojej.
Akurat.
Niemniej jednak masz na swoim koncie masz cztery walki zawodowe, więc tożsamościowo czujesz się takim zawodowcem z krwi i kości, czy to jest tylko dodatek, pasja, jakaś przygoda sportowa?
Cztery zawodowe walki. No już chyba już zostaje tylko pasja, no. I be...
Pasja sportu walki.
Tak jest i będę to robił dalej. Nie poddaję się jeszcze.
Czyli nie poddajesz się jeszcze?
Wiem, że jeszcze mogę.
Nie powiedziałeś ostatniego słowa.
Nie powiedziałem ostatniego słowa, wiem, że jeszcze mogę coś pokazać.
Czego mamy Ci życzyć w tym nowym roku?
Zdrowia, naj, najważniejsze jest zdrówko.
Życzymy zdrowia, ale oprócz tego życzymy samych dobrych ludzi wokół Ciebie, yy, abyś pokonywał swoje własne tak naprawdę jakieś słabości i piął się do góry. Jak to będzie, to wszystko będzie się układało. Tak więc dla portalu Pasja Sportu Walki, Patryk Fojcik, jeżeli chcesz komuś podziękować, kogoś pozdrowić, czas należy do Ciebie.
Pozdrawiam całą ekipę z Eko Okien i całą moją rodzinę i wszystkich moich sponsorów.
Dzięki.
Dziękuję bardzo.